Szczęść Boże, witam w czwartek. Ewangelia według świętego Łukasza, trzynasty rozdział, wersety trzydzieści jeden do trzydziestu pięciu. Ciekawostka. Czytamy tutaj o tym, że niektórzy faryzeusze ostrzegli Jezusa przed grożącym mu niebezpieczeństwem ze strony króla Heroda. To nam daje do myślenia, że nie wszyscy faryzeusze byli negatywnie usposobieni do Jezusa. Zwracamy na to uwagę, by unikać zbyt pochopnego oceniania faryzeuszy jako złych, jako wrogich Jezusowi. To dobra lekcja o tym, byśmy unikali pochopnych ocen i przysłowiowego wrzucania wszystkich do jednego worka. Faryzeusze, jak wiemy, tworzyli grupę religijną, ale nie wszyscy byli jednakowi. Podobnie jak księża, osoby konsekrowane, nauczyciele, życie, czy inne grupy zawodowe, lekarze, policjanci. Chociaż tworzymy tę samą grupę zawodową, każdy tu jest inny, każdy inaczej realizuje powierzone mu zadania. I każdy ma swoje mocne i słabe strony, lepsze i gorsze momenty w życiu. I o ile chcemy dla siebie zrozumienia, to, to też dajemy to zrozumienie innym. Spójrzmy jeszcze na wątek Heroda, który chciał zabić Jezusa, chociaż go nie znał. Herod nie wysilił się na spotkanie z nim, posłuchanie go czy porozmawianie z nim. Narrację o Jezusie zbudował sobie na podstawie tego, co mówią o nim inni. My też bywamy w takich sytuacjach. Czasem jesteśmy oceniani przez kogoś, kto nie zna nas, nie rozmawiał z nami, nie spędził z nami ani sekundy, a wydał o nas opinię. A czasem dokładnie w taki sam sposób my wydajemy opinię o innych. Jezus nie przestraszył się wiadomości o tym, że Herod chciał go zabić. W mocnych słowach powiedział faryzeuszom, by poszli do Heroda i przekazali mu wiadomość od Jezusa. Odwaga Jezusa jest widoczna także w tym, że publicznie nazwał Heroda lisem. A to nie była pochwała, ponieważ oznaczała człowieka, pod, takie określenie oznaczało człowieka podstępnego i przebiegłego. Jak widzimy, Jezus jest bezkompromisowy, nazywa rzeczy po imieniu i czyni to tak, by słuchacze nie mieli żadnych wątpliwości co do tego, co Jezus myśli i jak ocenia daną sytuację. Odwagą wykazali się także niektórzy faryzeusze, to znaczy ci, którzy wyłamali się spośród swojej grupy i okazali Jezusowi życzliwość. My także możemy być odważni. Tak jak dziś odważnych jest wielu młodych ludzi, wiele dzieci, wielu rodziców. Mam tu na myśli tych, którzy mimo środowiskowego ostracyzmu, takiego wykluczenia, napiętnowania, wyśmiewania, idą drogą chrześcijańskich wartości. Chodzą na religię i do kościoła, przyjmują sakramenty i nie ulegają presji, która ma na celu zniechęcenie ich. To życzmy sobie tej odwagi. Szczęść Boże.